Moi drodzy, z tej strony Jankos, jest to patch, jest to opis patcha dziewięć kropka jeden, moje patch notki e, i już nie przedłużając, bo jest szansa, że będziemy szybciej od Damiana, zaczynamy. Akali, zwrot energii, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści punktów, teraz będzie to dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, więc lekki nerf. Skalowanie obrażeń to jest jej e, umiejętność bierna, zostało zmniejszone z zero dziewięć i zero siedem A P, zero dziewięć A D do zero sześć dodatkowych obrażeń ataku i zero pięć mocy umiejętności, czyli lekkie osłabienia. Akali jako taka, ona zawsze buduje Hextech Gunblade, to jest jej core item, więc nerfiąc ją, jej pasywkę w ten sposób, to jest to takie, że ona tak stoi i macha tą swoją bronią. Nerfiąc to w ten sposób, a zdecydowanie Akali będzie trochę słabsza, ale to nie jest nerf ani na jej E, ani na jej R, ani na jej Q, ani na jej W. To jest tylko i wyłącznie nerf na jej pasywkę, czyli na ten specjalny autoatak. Myślę, że Akali po tych nerfach dalej będzie bardzo silna i to aż tyle nie zmieni. Eee, Amumu, umiejętność bierna, przeklęty dotyk. Dodatkowe obrażenia nieuchronne otrzymywane przez przeklęte cele zostały zmniejszone o trzy procent. Czy Amumu z jakiegoś powodu dostał nerfa? No ja nie wiem, ja Amumu nie widywałem na high elo, chociaż sam jedną grę Amumu grałem i chyba z tego, co pamiętam, przy, przyrzekłem, że już nigdy Amumu grać nie będę, ale wiem, że na mniejszych dywizjach Amumu e, jest grywalną postacią, więc jak najbardziej tutaj życzę ludziom powodzenia, którzy tym Amumu grają. Dalej, <clears throat> Ekko. O, dzisiaj miałem Ekko w solo queue i prawie zwymiotowałem. Cios za ciosem. Ekko będzie teraz konsekwentnie używał ataków podstawowych w swoim normalnym rytmie po użyciu skoku fazowego, zamiast czekać, aż skończy się jego animacja. To jest zdecydowanie buff do Ekko. To nie jest taki duży buff, ale po prostu e, ta animacja rzeczywiście była. On jak użył E i zaatakował, to było takie i a dopiero potem mógł atakować normalnie. To jest taka, no taki, taki, taki milsza interakcja po prostu. Galio. Minimalna obra- tarcza Duranda. Minimalne obrażenia zostały zmniejszone o jakieś dziesięć, ale za to skalowanie jest większe, czyli Galio pod A P będzie chyba trochę lepszy, ale za to pod tanka powinien być gorszy, czyli pod supporta jest gorszy. Maksymalne obrażenia zostały również zbufowane. Mm, znaczy lepiej się skaluje, czyli od zero sześć do zero dziewięć, to jest ogromny buff generalnie tej tarczy Duranda. Um, ale za to trzydzieści punktów obrażeń mniej, czyli jako tako Galio support został znerfiony, jego obrażenia będą mniejsze, ale, ale powinien być porządny. Tak mi się wydaje. Dalej, Gragas. Zwiększone podstawowe zdrowie, przyrost zdrowia i obrażenia od ataku. Mm, zdrowie Gragasa zostało zwiększone o siedemnaście punktów, przyrost zdrowia większy o sześć co poziom, obrażenia ataku zwiększone o jakieś trzy punkty. Jak, co, co to zmienia? Co to zmienia? E, to zmienia to, że Gragas będzie zdecydowanie bardziej tankowny i będzie się też więcej leczyć z pasywki.
Gragas będzie więcej leczyć się z pasywki. E, przyrost zdrowia również jest większy. Gragas będzie miał trochę lepszy clear i będzie trochę bardziej tankowny. Dalej Gragas pod A P może wróci, bo teraz Gragas pod A P nie był grany. Wydaje mi się, że Gragas pod A P może być teraz, no może po prostu wrócić. Dalej, Janna. Czas odnowienia Zephyr został zmniejszony o pół sekundy. Co level obrażenia podstawowe zostały e, zmniejszone na późniejszych poziomach, czyli cooldown mniejszy, ale też e, damage mniejszy. Oko cyklonu, efekt bierny. Każda umiejętność, która spowolni lub podrzuci wrogiego bohatera, skróci czas odnowienia oka cyklonu o dwadzieścia. Aha, czyli teraz jeżeli na przykład czas odnowienia oka cyklonu jest um, większy o dwie sekundy na maksymalnym poziomie i wytrzymałość tarczy jest większa o dziesięć na maksymalnym poziomie również, um, to jako tako, jeżeli na przykład użyjesz oka cyklonu, potem użyjesz Q, Q i W i załóżmy podrzucisz dwóch, znaczy podrzucisz dwóch wrogów i spowolnisz jednego, to oko cyklonu, to, to, to oko cyklonu będzie szybciej o sześćdziesiąt procent w tym momencie. Czyli Janna stała się bardziej skillową postacią. To źle, bo Janną zazwyczaj grają nieskillowe osoby, ale to jest ciekawa interakcja, no stała się po prostu też ciekawsza jako taka. Jayce. Zmniejszono obrażenia podstawowe Q. Obrażenia podstawowe Q zostały zmniejszone o jakieś dwadzieścia pięć na maksymalnym poziomie. Skalowanie obrażeń również zostało zmniejszone o zero przecinek dwa, e, no zero przecinek dwa po prostu. To są porządne nerfy. Jayce myślę, że dalej będzie grywalny, ale nerfy jakieś, jakieś są. Karthus, to jest fajne. To jest fajne, bo nie wiem, jak wy macie, ale Karthus u mnie na high elo dalej występuje. Dalej bardzo denerwująco się na Karthusa gra, bo dalej ma super farmę. Teraz szczególnie, bo nie ma kraba. Karthus zawsze miał problemy z krabem, ciężko robiło się kraba. Teraz kraba już nie ma, więc w tym momencie Karthus może tak naprawdę farmić cały las i być do przodu w expie i jeszcze klikać to Requiem. Tak się czyta Requiem po polsku? Requiem? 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 Nieważne. Ważne, że obrażenia zostały zmniejszone o pięćdziesiąt i skalowanie z mocą umiejętności zostało zmniejszone o zero przecinek jeden. Nie wiem, czy to są nerfy, które wyeliminują Karthusa w dżungli. Myślę, że może dalej być silny. To jest jakieś sześćdziesiąt obrażeń na szóstym, siódmym poziomie. Około sześćdziesięciu obrażeń. To nie jest... To jest dość sporo. To jest jedna piąta tak naprawdę tego, co miał na szóstym, siódmym. Ale dalej moim zdaniem jego clear będzie dobry i ta R K dalej będzie irytować. Nie wiem, czy to wyłączy Karthusa. No, stał się na pewno trochę gorszy, więc to mnie cieszy. Mm, dalej, Master Yi. Premia do prędkości ataku na poziomie pierwszym. Nie dostaje już osiem procent dodatkowej prędkości ataku na pierwszym poziomie, czyli e, clear Mastera Yi od pierwszego poziomu jest e, gorszy. To jest nerf. Obrażenia zadane temu samemu celowi było to dwadzieścia pięć procent obrażeń ataku za każde dodatkowe trafienie. Teraz będzie to piętnaście procent obrażeń ataku za każde dodatkowe trafienie.
Czyli e, Master Yi dostał nerfa. Nie wiem również dlaczego, ale wiem, że Master Yi dostał nerfa. Mm, możliwe dlatego, że na niskim elo niszczy gry. To, to, to jest jak najbardziej prawdopodobne. Rammusem też ostatnio grałem bardzo często na wysokim elo. I na bardzo fajnie Rammus działa teraz moim zdaniem na właśnie wszelkie, wszelkie tam A D carry i tak dalej. Jeżeli masz, mają dużo A D i zbudujesz Thornmail i, i Cinderhulk, to fajnie się gra. Co mu znerfili? Obrażenia ataków podstawowych było to osiem do dwudziestu punktów, zależnie od poziomu. Teraz będzie to dziesięć punktów na, każdy, na wszystkich poziomach, czyli na początku masz dwa punkty więcej, potem no niestety będziesz miał mniej. Wstrząsy R K Rammusa, obrażenia na sekundę było to czterdzieści, osiemdziesiąt, sto dwadzieścia. Teraz będzie to trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, czyli dziesięć mniej co level, aż do trzeciego poziomu, czyli w sumie trzydzieści na trzecim poziomie R-ki. Um, no dużo. Du, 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 dużo obrażeń mu zabrali, ale Rammus raczej nie polega na R C, Rammus raczej jest tym, tym botem, który się kula po mapie, mówi OK i tauntuje, taki trochę C C bot. No nie wiem, czy to są nerfy, które go wyeliminują. Jeżeli ktoś lubi grać Rammusem, i tak będzie grać Rammusem. Aż tyle to, to nie zmieniło, ale obrażenia są zdecydowanie mniejsze. Bo jeżeli teraz byś zbudował Cinderhulk i Thornmail i byś stauntował A D carry, to nie dość, że pasywka by fajnie działała, to jeszcze te wstrząsy zadawałyby więcej obrażeń, więc w sumie twoje, powiedzmy, jeżeli grałeś Rammusem pod Assassina, to będzie gorszy. Warwick. Kły bestii. Leczenie zostało zbufowane o dwadzieścia procent na maksymalnym poziomie. Z tego co wiem, Warwick Q nie maksuje. Albo dodaje trzy punkty w Q, a potem maksuje W, albo maksuje W, a potem maksuje Q. Nie wiem, czy to przywróci max Q, wydaje mi się, że nie. Maksuje W, w związku z tym, że to daje mu movement speed, jak yy, tam jest ten, ten, no gniewa się Warwick i, i ryczy, mm, dzięki czemu może biegać po całej mapie, jak wymaksujesz W, bo czuje krew wszędzie. Te Kły bestii, no trochę więcej się będzie leczyć, jeżeli ktoś to Q będzie maksować. Może na linii, ale raczej nikt Warwickiem na linii nie gra. O, to jest ciekawe, bo Yuumi moim zdaniem jest O P. Grasujący pocisk. Wskaźnik zasięgu Yuumi jest teraz o wiele jaśniejszy przy rzucaniu grasującego pocisku, a jego jasność zmniejsza się w trakcie trwania tej umiejętności. Ty i ja. Teraz daję asysty, kiedy sojusznik, do którego Yuumi przywiąże się po raz pierwszy, weźmie udział w zabójstwie. Zium. Wyrównano zanikanie dodatkowej prędkości ruchu Yuumi oraz sojusznika, do którego jest przywiązana, i naprawiono jakieś błędy. A nie podoba mi się to. Moim zdaniem Yuumi jest O P i to nie jest nerf Yuumi. Yuumi będzie dokładnie taka sama. Nie podoba mi się to. E, Moim Yuumi jest Yuumi jest słaba na low elo, ale silna na high elo, bo daje ci mocny poke i daje ci heal na linii i bardzo ciężko jest ją zabić przez to, że ona zawsze śpi na swoim A D carry. I do tego koleś może iść do toalety w trakcie gry, załatwić swoją sprawę i wrócić i nikt nie zauważy, bo gra Yuumi. Zac.
Spowolnienie na Q zmniejszono o dwadzieścia procent, za to czas odnowienia na późniejszych poziomach będzie krótszy. Niestabilna materia, skalowanie obrażeń, e, nowość. dwa procent maksymalnego zdrowia celu za każde sto punktów umiejętności. E, Przywrócono starą R-kę Zaka. Nie wiem, kto z was jest starym wyjadaczem. Stara R-ka Zaka polegała na tym, tak jak tu jest napisane. Teraz po użyciu umiejętności Zac odbija się cztery razy z jednosekundową przerwą między odbiciami. Każde odbicie zadaje ileś tam obrażeń i spowalnia przeciwników na sekundę. Zac może poruszać się podczas hop do góry i zyskuje rosnącą prędkość ruchu. A to jest takie, nie wiem, czy ta R-ka jest gorsza, moim zdaniem Zac był lepszy, stary. Stary Zac był lepszy, stara R-ka Zaka, która przemieszczała swoich wrogów. Teraz ta R-ka to jest taka R-ka, gdzie w teamfightach Zac po prostu skacze po swoich wrogach i sieje zamęt, dzięki czemu może wygrasz teamfight, może nie, różnie bywa. No nie wiem, jak ludzie wolą. Powrót pretendenta, najwyższa pora, niech złota światłość zaświeci nad wami. Jeśli dany gracz spadnie z pretendenta... Uuu! Dodali, dodali powrót pretendenta, czyli ten super specjalny recall dla mnie, bo ja jestem pretendentem. Gracze z pretendenta otrzymają specjalną animację powrotu w grze w wszystkich kolejkach rank- nierankingowych. Nierankingowych? Z kolei w kolejkach rankingowych otrzymają specjalną animację powrotu wyłącznie w tej jednej kolejce, w której osiągnęli krąg pretendenta. Okej, czyli na solo queue, jak będę recallować, to będzie teraz tak złota. Będzie super. I to was nie dotyczy, moi drodzy, bo no to jest tylko, jak widzicie, do w kręgu pretendenta. E, tęczowy puch. W ramach szczególnego podziękowania dla wszystkich z was, którzy kupili tę inkolkę i biegają po całym zrifcie i H A, to tam bzdury. Naprawiono jakieś tam błędy, nadchodzące skórki, mały demon Tristana. Splash art możemy sobie jeszcze zobaczyć. A to jest chyba ten... A, Demon Tristana chyba wygrała, tak? Bo to, była, to był ten skin, na który ludzie głosowali i chyba zagłosowali właśnie na Tristanę, czyli Tristana wejdzie do gry. Tak mniej więcej wygląda ta Tristana. No i w sumie to było na tyle, jeżeli chodzi o patch dziewięć jeden jeden według Jankosa. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że w jakiś sposób e, bijecie te wasze recole pretendenta, e, czy ten powrót pretendenta. Patrząc na patch noty, wydaje mi się, że Gragas może być trochę bardziej grywalny, oprócz tego głównie widzieliśmy nerfy i nie wiem, co myśleć o Zaku, ale wydaje mi się, że będzie gorszy. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie, ja was pozdrawiam, mam nadzieję, życzę wam miłego wieczoru, miłego grindowania solo queue i do następnego, pa pa.